Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, czy Nick Fury wiedział o sytuacji Westview z WandaVision. Ale zanim o tym, to przywitajcie pięciu najnowszych subskrybentów na kanale. Jeżeli chcesz być na tej liście w kolejnym materiale, to wiesz, co zrobić. Detal typu mrugnij, a go przeoczysz w Far From Home sugeruje, że Nick Fury wiedział o Westview z WandaVision. Wygląda na to, że mimo że Fury nie jest dyrektorem SHIELD, nadal jest bardzo dobrze poinformowany o najważniejszych wydarzeniach w M C U. Ten detal jest w scenie po napisach w Spider-Manie Far From Home, która wprowadza agencję sword do M C U. Jak się okazuje, Fury nigdy nie pomagał Peterowi. Był to Talos znany z Kapitan Marvel, czyli Skrull o zmiennokształtnych mocach. Prawdziwy Nick Fury był w kosmosie, pracując nad czymś, czego po prostu nie wiemy. Po czasie okazało się, że Far From Home wprowadza agencję sword, która w komiksach walczy z kosmicznymi zagrożeniami. My jako widzowie pierwszy raz zobaczyliśmy agencję w WandaVision w odcinku cztery. Pewne ujęcie w scenie po napisach w Spider-Manie pokazuje, że sword to nie jedyne połączenie z WandaVision. Po premierze czwartego odcinka fani zaczęli szukać głębiej i głębiej, aż dopatrzyli się tego. Na jednym z paneli widać wyraźnie kształt sześciokąta. Jest to super ważne, ponieważ bąbel energii otaczający Westview też jest w kształcie sześciokąta. Hexagon pojawia się w M C U wielokrotnie. Prawdopodobnie pierwszy raz pojawił się w Strażnikach Galaktyki dwa, kiedy statki kosmiczne skakały w nadprzestrzeń. Co ten easter egg może oznaczać, to to, że w tamtym czasie Nick Fury wiedział o sytuacji Westview. Być może nie wiedział dokładnie, co się tam dzieje, ale przynajmniej posiadał te same informacje co sword. Nie zdziwiłbym się, gdyby Fury o tym nie wiedział. Linia czasowa też się zgadza. Ostatni odcinek pokazał, że WandaVision dzieje się tuż po Avengers Endgame. Far From Home dzieje się nieco później, ale jak wiemy, Marvel jest dość elastyczny, jeżeli chodzi o linię czasową, o oś czasu, tuż po wydarzeniach z, od pstryknięcia Thanosa i Hulka. Wskazuje to też na relację Nicka Fury'ego z agencją sword, o której wcześniej nigdy nic nie wiedzieliśmy. Istnieją teorie, że Nick Fury był szefem sword do momentu premiery czwartego odcinka WandaVision, lecz teraz jego miejsce zajął Tyler Hayward jako dyrektor wykonawczy. Co by nie było, Nick Fury ściśle współpracuje z agencją sword i jest na bieżąco z najważniejszymi informacjami dziejącymi się na Ziemi.
To by się zgadzało, biorąc pod uwagę, kim w komiksach i filmach jest Nick Fury. Czy jest dyrektorem S H I E L D, czy nie, Fury ma ogromną wiedzę i znajomości. Jeśli problem Westview będzie nadal rósł, być może Nick Fury osobiście będzie musiał temu zaradzić. Paul Bettany w jednym z wywiadów powiedział, że w finalnych odcinkach zobaczymy piekielnie dobrego aktora, z którym nie może doczekać się współpracy. No oczywiście nie powiedział, kim on jest, powiedział, że to będzie niespodzianka, ale pojawienie się Nicka Fury'ego może rozwiązać problem Wandy i Visiona, jak również zacząć budować fabułę i podwaliny, czyli tak zwane fundamenty serialu Secret Invasion, Sekretna Inwazja z Nickiem Fury w roli głównej. Ale co wy o tym sądzicie? Czy to jest tylko przypadek, czy to zamierzone? Pamiętajcie, że ja zawsze mówię, nic w M C U nie dzieje się przez przypadek. A teraz komentujcie. Na razie. Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.